Jak zepsuć akcję promocyjną nietrafionymi nagrodami? Poznaj moje antyporady. Po pierwsze, ogranicz swobodę wyboru. Jeśli nie zależy Ci na dużym zainteresowaniu uczestników, to wybierz nagrody rzeczowe, które nikomu się nie przydadzą lub przyciągną jedynie wąską grupę odbiorców. Kajak, wędka czy krajalnica do chleba to średni pomysł w dobie cyfrowych możliwości. A co tak naprawdę powinno się zrobić? Postaw na atrakcyjny katalog nagród lub nagrody pieniężne, które zwycięzcy mogą zrealizować bez ograniczeń. Drugi sposób na nietrafione nagrody: daj nagrodę, w którą nikt nie wierzy. Zaproponuj w swojej akcji jedną wielką nagrodę główną. Droga wycieczka czy ekskluzywny samochód brzmią świetnie, ale bez nagród drugiego lub trzeciego stopnia wydają się uczestnikom nieosiągalne. Pomyślą wtedy, po co mam się starać, jeśli i tak nie wygram. Najlepszym rozwiązaniem będzie stworzenie kilkustopniowej gratyfikacji. Powinna zawierać nie tylko spektakularne wygrane, ale też kilka nagród o niższej wartości finansowej, ale nadal istotnej z punktu widzenia uczestnika. Po trzecie, daj to, czego nikt nie chce. Chcesz zepsuć akcję? Wybierz nagrody o niskiej wartości. Notesy, długopisy czy zestaw garnków raczej nie zmotywuje klientów do włożenia jakiegokolwiek wysiłku. Nie będą chcieli wykonać zadania konkursowego czy zgłosić się do loterii. A co w zamian? Konsumenci oczekują dziś, że dzięki wygranej pozwolą sobie na chwilę przyjemności lub będą mogli wesprzeć nimi swój domowy budżet. Nie możesz o tym zapomnieć. Podsumowując, nie skazuj swojej akcji na porażkę i mądrze wybierz nagrody.